Siemano, witam w kolejnym odcinku Grow Your Mind. Dzisiaj taki krótki odcinek o moczeniu. Tutaj mamy o moczeniu ciastek, czy tam substratów, nie? Mamy różne substraty, tam czasem są, czasem mamy growboxy, te takie w pojemniczkach, czasem mamy właśnie monobagi, czy automaty tak zwane, teraz bardzo popularne w sieci, mniej, mniejsza większość i często, często zastanawiamy się, nie, czy, czy moczyć, czy pryskać, nie? E, więc odpowiedź brzmi, e, lepiej jest moczyć, nie? Zostawić je na dwanaście godzin namoczonych, nie? Tak jak na przykład mam tutaj taki, e, kurczę, nie wiem jak pokazać, tak pokażę. Hyc. No, tutaj mamy ciastko zamoczone właśnie w wodzie. Już się moczy parę godzin, no właśnie wypływa jak boja, nie? Także dobrze tak nalać taki odpowiedni poziom wody, że gdy je dociśniemy, to ono będzie idealnie zanurzone całe. E, czekajcie, podłożę to, bo potrzebuję dwóch rąk. E, więc tak, żeby, że zostawiamy sobie to właśnie to ciastko. Kurczę, zgubiłem wątek. No ale e, chodzi o to, że takie ciastko po namoczeniu e, dobrze nabiera wody i potem e, ma, ma, ma wystarczająco tej wody w sobie, żeby wypuścić kolejne owocniki, nie? No czasem, czasem daje się, daje radę przy, tak jak ja właśnie testowałem, właśnie od razu ostatnio sprawdzałem, zrobiłem takie same e, ciastka, po czym e, zebrałem zbiory, które były podobne i jedno namoczyłem. Namoczyłem przez tam sześć godzin, a drugie spryskałem wodą utlenioną. To spryskane zatrzymało się, a to, które było e, moczone, e, ładnie wyowocowało. Nie będę pokazywał e, zbiorów, bo <laughs> mi przepadło zdjęcie, nie. No jest, są na grupie, nie? Na grupie pokazuję, jest cały ten eksperyment dostępny, grupa telegramowa, link może zamieszczę w komentarzu, w komentarzu w opisie, jak nie zapomnę. A no, drugim sposobem, znaczy drugim sposobem, no to są różne sposoby moczenia, to nie ma nic, nie ma, nie ma nic, wiesz, specjalnego, nie możemy, mamy w worku, możemy w worku zamknąć, ja tu mam e, taki setup, pokażę wam e, właśnie na te trzy ciastka. Od razu już przejdziemy do rzeczy, nie? To są, to są, to jest też taka, taka skrzynka na grzyby. O, wieczko, e, pojemnik wypełniony wodą, już sobie sprawdziłem wcześniej, nie, że, że, że akurat mi dociśnie. Zresztą przejdźmy do rzeczy, nie? Także bierzemy ciacho. O, ono jest widać takie granatowe, niebieskie, kolorowe. E, no, jest trochę zmasakrowane, bo było tu strasznie dużo abortów. Może właśnie za chwilę wam jeszcze pokażę te aborty.
O, no i bierzemy takiego delikwenta, wrzucamy, ono sobie pływa, jak spławik. Bierzemy drugiego. Hyc. Hyc, płyń po morzach i oceanach. I bierzemy trzeciego. No to na jakichś ciastek nam by się jeszcze zmieściło jedno, ale tam rośnie w celach, w celach badawczych zostawiłem. Zobaczymy, co się stanie, nie? Eee, tak, no i moczymy, nie? Przykrywamy to eee, tą kratką do góry, nie? Że jak nałożę wieko. Zobaczcie, wtedy nam się zleweluje, akurat są wszystkie ładnie pod, pod ziemią, nie? Tylko będę musiał jeszcze to wieko czymś docisnąć. Dobra, to wrzucamy wieko. O, i proszę. Dwie ręce. Statyw. Jest, pa, trzyma się, nie trzeba. No ale i tak, w razie czego coś tam po... Może będę siedział całą noc, nie? Można siąść. Haha. Eee, no. Potem trzeba posprzątać. Potem takie ciastko e, po wyjęciu, znaczy jak już po namoczeniu, e, obtoczymy w wermikulicie, nie? Ten wermikulit może wyparzę. Jeszcze się nie przekonałem. Hyc. Wermikulit. Woda, woda utleniona, albo nie wiem, co jeszcze. Destylowana. No i dobra. Sprawdźmy, jak tam wyglądają nasze ciastka. Dobra, wyjmiemy ciastka. Jeszcze. Hyc, hyc, hyc. Na tą tackę wyłowimy. Chodź ze mną. Chodź. Dobra. Trzymamy. Hyc. No, troszeczkę pływają już niżej. W sensie, że się wody opiły. Hyc. Ups. Ups. Dobra. No i wyławiamy nasze boje. Więc boja numer jeden. Trochę odsiąknie z wody, ale niebieska. Czemu jesteś taka niebieska, bojo? Czy to od tej morskiej wody? Yy, dobra. Boja numer dwa. Więc odsączamy. Można jeszcze wytrzeć takim ręcznikiem o takim papierowym. Ale myślę, że bez sensu, bo zrobimy panierkę z wermy. Hyc.
I trzeci. E, tu już nie mam miejsca. O, o. Dobra, to położymy go na razie tu. Czekaj. A my sobie tutaj z powrotem wrócimy na rewir. Na rewirze u nas na rejonie zawsze kolorowo. No i odpieczętowujemy tutaj, wysterylizowałem sobie piętnaście minut, taką troszkę zwilżony wermikulit. Troszeczkę zwilżony, żeby e, lepiej zadziałała dezynfekcja, nie? Bo jak nie ma wody, to tak słabo działa. Dobra. Szeleszczę i mówię w jednym czasie. To na pewno, to na pewno musi się udać. Mm, dobra, to jest nasza panierka, bułka tarta. Nie, żartuję, wermikulit. No i możemy jeszcze spryskać tą wodą. Ja mam wodę utlenioną, to zrobimy tak zamiast jajka, nie? Zamiast jajka, żeby się ta woda... Chociaż jest mokre, bo wyjąłem dopiero z tego, prawda? No ale... No dobra, tu góra, boczek. Widzimy? Boczki. O, ale się ładnie klei. Kurde, żeby tak się kotlety kleiły, nie? No i dobra. To jeszcze troszkę podsypiemy. Uklepiemy. Cia, gotowiec, nie? O, tu na górze za mało. A z górą najwięcej wody ucieka, nie? No i dobra. I takie coś wędruje na tackę. Bo jak nie wędruje na tackę, to zaraz syfu narobię w namiocie i będzie, będzie mniej elegancko. Na tą tackę zmieszczę dwa. Hyc, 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 hyc. No i obtaczamy. Jak się nie przyklei, to trzeba dosypać trochę. Hyc. I wychodzi nam taka elegancka, cieniutka warstewka, nie za duża, a coś tam wody zatrzyma, nie? Nie będzie tak uciekała. To jeszcze można... O! Awaria. Można dopsikać jeszcze tej wody. Przed, albo najlepiej zaraz po włożeniu. Oho, wszystkie dziurki zalepimy. Elegancki kotlecik ze złota. Mniam, mniam, mniam. Hyc, hyc, hyc. Jeszcze tu dosypię, bo tu widzę jakieś się wyłazi. Podoklepujemy, nie? Doklep, doklep. No dobra. I ostatni, ostatni, ostatni element. Spójrzcie ostatni raz na ten błękit. Błękitny. O, lazur. O, lazur. Dobra. Koniec tej komedii.
Ciach, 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 ciach. No i tak, no to w sumie to można też ob-, obtoczkę. W sumie taka obtoczka to najlepiej z wermikulitu, ale jakieś inne patenty. No można też robić tak jakby A K A okrywkę. No ale to do monobagów, do tych takich właśnie klocków jak to, to się średnio by nadawało. Ale właśnie jak mamy takie growboxy, w tych boksach, w boksikach plastikowych, po, tak jak te boksy na jedzenie, no to wtedy możemy zrobić też jeszcze inne okrywki, nie? Bo tam, bo, bo tak, no tam z czego? Na przykład z, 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 z mchu irlandzkiego, czy tam torfu, albo z kokosa, ale to powinno też dać radę. Także najtańszy i najłatwiejszy sposób, wrzucamy i sprawdzamy, nie? A co urośnie, tak jak zwykle zapraszam na telegramową grupę, nie? Bo jak zauważyliście, u mnie są bardzo rzadko zdjęcia, zdjęcia, filmy, nagrania owocników, gdyż wiadomo co. Dobra. To w takim razie to by było na tyle. I do zobaczenia w następnym odcinku, nie? Może jeszcze włożę do namiotu to. No to co, nie, nie będzie to inaczej wyglądało niż tutaj, nie? No ale pokażę wam. Będzie screen. Za, zaparowanej e, kotary. Czy tam kurtyny. Dobra. Się osyfiło, ściągamy. A tymczasem nara. I ty samotny. Samotny jeźdźcu apokalipsy. Czarny, biały czy czerwony. Hyc. Zasuwamy. No i czekamy, nie? Tu, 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 tu. To by było na tyle. Do zobaczenia. Pozdro. pięć, pięć. Cześć, cześć.